Uwaga, uwaga, trzy, start!
I Radów. Oj, proszę Państwa, zaczyna się robić rzeczywiście interesująco. Już w pierwszych sekundach połowę wiaderka udojone.
Ale to ta połowa dna zakryta jest tak, że tutaj wam Państwo tutaj te piękne wieńce i owoce zasłaniają i kolumny. Ale jest dobrze, jest dobrze.
No.
Kto wie, czy na rekord, no gdyby utrzymał takie tempo, to mogłoby być, bo połowa czasu i mniej więcej połowa.
Oj, to chyba będzie właśnie rekord. Rekord tysiąc czterysta pięćdziesiąt pani Ani jest zagrożony.
Nie ciągniemy, panie sołtysie, bo to mało leci.
Czas?
Ściskać lepiej niż ściągnąć.
Panie Piotrze, czas?
Jeszcze, jeszcze czterdzieści pięć sekund minęło dopiero.
Jest już, jest już chyba.
Już rekordu nie będzie.
No ale komisja tutaj oceni.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, stop!
I to był Radów. I wynik? Robert?
tysiąc dwieście pięćdziesiąt.
tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Rekordu nie ma.